Tidit! Pełną parą ruszamy w kolejny odcinek Pechowy 13 Stalkera Cień Czarnobyla, z tej strony CorAngar. Dzisiaj będę waszym autobusiarzem. Kierowcą autobusu. Autobusiarzem, Boże. Tak, za mało czytam książek i brak mi słów. I wymyślam swoje. Dobra. Psss. A. Wychodzimy. O, dobra, mamy dzisiaj udać się do laboratorium zwanego X 16? Czy 18? Coś takiego. Coś z X-em. Więc tak. Czyżby mi się wydawało, czy tu jest artefakt? Jeśli tu jest artefakt... Nie, to jest anomalia. Coś tam jest syczy. Coś tam jest syczy i mi się to nie podoba. Moja lornetka coś wyłapała. Dwa obiekty są bardzo daleko, więc powinniśmy mieć ich w dupie. Je w dupie, znaczy się. Co to jest? To jest pies. No tak. Pies. Na kij mi pies. O, tu coś mieliśmy. Halo, halo. Gdzie to jest? No to musi być naprawdę bardzo daleko, bo tego nie widać. Dobra, wokół nas nie ma nic, tak blisko. O, świetnie. Moje, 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 moje. Haps. Okej. Sprzedamy cię, kochany. Będziemy mieli kupę pieniędzy. <gasps> Dwie osoby. Detektor wykrył dwie osoby, teraz jedną. Ja nie wiem, czy to są... Kurde, nie wiem, czy to są jacyś porządni ludzie. Czy też nie. Ło, fuck, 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 fuck. Uciekaj, stary, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jezusie. Zginę. Tak. Och, jestem idiotą. A piszczało. Piszczało, ale nie widziałem, to sobie pomyślałem, jak nie widzę, znaczy, że tu nie ma. Ale piszczało. Kurde. O. Tak, kolejne. Nie, nie, tędy na bank nie idziemy. Co to, to nie. Tu jest za dużo tego gówna. Więc tam się nie udajemy. Chciałbym wejść do tego budynku. Ewidentnie. A, chyba trzeba przez tą bramę się udać. Tak, tylko tu jest oszustko ludzi! O w mordę. Ja to chciałem wyczaić chociaż jednego i bym chciał sobie sprawdzić, jak on jest nastawiony do mnie. Dobra. W tym miejscu moja lornetka powinna już kogoś wyczaić. Czy jest tu ktoś? Halo? Dzień dobry. Zbieram suchy chleb dla konia. Tak. Tu jest jeden zły, to znaczy, że cała reszta jest zła. A, więc się szykuje eliminacja 7 osób.
Kurde! Zacząłem się zastanawiać. Chciałem to zrobić jakoś epicko. Jeszcze powiedzieć jakąś mowę przed egzekucją. A wyszło, że... Wow, koleś okazał się... Koleś nie okazał się ślepcem. I mnie zaskoczył. Dobra. Nic mi nie jest. Frajerzy. 6 osób. 5 osób. Wiecie co, nie będę tutaj się wygłupiał i nie będę robił na jednym save'ie. Znaczy bez zapisywania ich wszystkich. Bo chcę być ostrożny. Znaczy no w sensie nie będę... O w dupę! Kurde mol! Ej, tu naprawdę nie jest bezpiecznie. Brałem bandaż. Zdążyłem zatamować krew, już mi kurde zdrapał z trupa. Och. Dobra, jest czwórka. Jest czwóreczka. A, wódka. No dobra. Mamy trochę miejsca w plecaku, więc sobie weźmiemy tą wódkę. I co, kolejna. Chociaż mamy leki przeciwpromienne. No ale cóż, dobra. To powinna być czwórka ludzi. Oni wyczekują na mnie, bo zrobiłem taki hałas. No tak szybko lornetko sprawdził, czy ktoś tu jest. No kogoś złapało, ale kogo to nie wiem. Tu, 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 tu. O, jesteś, jesteś, jesteś. Świetnie. Excellent. Dobra, pozostała trójka, jednak ja nie wiem, gdzie oni są. Muszą być gdzieś blisko, bo do mnie naparza, chociaż przynajmniej jeden, bynajmniej jeden. A. No nic. Otwórzmy sobie to. Jest tu coś? Było tu coś? Może spadło? Nie. No nic.
Hello. Nie lubię chodzić po takich ciemnych miejscach. Znaczy, powiem wam, że lubię, ale... O, tu coś naprzeciw nas jest. Lubię, ale po jakichś takich blokach czy coś takiego. No gdzie jesteś? Niech ja ci się przyjrzę. No nic. O Jezu! O fuck! Ja nożem! Dobra, zabiłem go nożem. O w dupę! Zapisuję grę. Ho, ho, to było nierozważne. Przez sekundę zapomniałem, który to klawisz. O, był karabin. Na którym klawiszu był karabin? Dobra. <laughs> Wyjąłem nóż, postanowiłem w to brnąć. I go zabiłem nożem. LOL. Ja to mam się z tą moją orientacją. <laughs> Ale dobra, wyjąłem nóż, już postanowiłem nie szukać, tylko uporczywie latałem za nim z nożem. Dobra, ale udało się. Świetnie, jest jeszcze dwójka. Jednak ja tej dwójki nie widzę. Już nie będę ryzykował i nie będę wchodził w lornetkę. Ej, no nic nie macie? Je tam. Bida w kraju. O, to może w tych szafkach coś będzie. Nic, nic i nic. Wysprzątane. No nic, skoro nic, to nic, nie? Aha. Tu jest jakieś przejście, proszę bardzo. A przeciwników ni widu, ni słychu, to znaczy, że oni pewnie są tu na dole. A, tu jest właśnie wejście do tego ów laboratorium, z tego co ja kojarzę. <clears throat> Dzień dobry! Myślałem, że mnie przywita chlebem i solą. Haha. To było co najmniej ciekawe. Lecimy dalej. Zerknąłem sobie na stoper, ale jest jeszcze wczesna pora. 8. minuta. Aha, tu mamy przejść. Ale wolę się jeszcze rozejrzeć. Ej, tu jest jeden koleś. A ja go nie ustrzeliłem. Nie lubię zostawiać kogoś przy życiu. No tak. Przerywnik, niczym Polsat, tylko że u mnie przerywniki są króciutkie. No jeszcze przerywnik na łyk kawy.
Że się nie obrazicie. Zadanie wykonane, znajdź wejście do laboratorium. Okej. No dobra. Znajdź wejście i co teraz? A, to już je otworzyłem, świetnie. Okej, więc posuwamy fabułę do przodu. Ta. Przejść na następny poziom? Nie. Nie, bo by mi się gra wykraszowała. Więc ja tu kończę nagrywanie, znaczy kończę, przerywam nagrywanie i widzimy się, jak już będę w laboratorium. Oh yeah. Okej, jesteśmy w laboratorium X16. Albo 18. Nie, chyba 16. Ach. Więc teraz mamy za zadanie wyjąć stąd jakieś dokumenty, czy coś podobnego. No i muszę wam zdradzić, kochani moi, że ów laboratorium kryje w sobie masę najróżniejszego, przeróżnego, przeraźliwego gówna, z którym jak dotąd jeszcze się nie spotkaliśmy, więc tu... Nie! A, chciałem wyjść, dobra. Tu naprawdę będziemy mieli do czynienia z takim shitem, że to się w głowie nie mieści. Tak. To nie są bandyci. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo tu na razie bandytów nie powinno być. Tu jest kupa anomalii i kupa przeróżnych potworów, których ja się boję. Fuck, co to? Fuck, co to? Wun. Nie, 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 nie. Tak. No właśnie, to był taki przedsmaczek tego, co nas tu czeka. Paranormal Activity. Wersja stalkerska. Czy jest tu coś? Tu nie ma nic. Nie no, nie będę krzyczał, ponieważ tą grę przeszedłem sporo razy. Ale powiem wam, że gdybym to nagrywał przechodząc pierwszy raz, to bym wrzeszczał. Jak mała dziewoja. Znajdź kod do drzwi, świetnie. Te beczki, znaczy te skrzynki pozostaną w swoim miejscu, jak mniemam. Kod do drzwi. To był chyba 5741, tak? Jo! Och, co to było? Nieprawidłowy kod. BUM! Skrzynko w łeb. Tak. Ale to, co tak rusza tymi skrzynkami, to jest oczywiście mutant, którego postaramy się ustrzelić. Artefakt, świetnie. Spróbujemy go sobie chapnąć na szybkości. O, tu jest promieniowanie, więc szybko, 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 hops i już znikamy. Kolejny? Tak? Tak, świetnie, dwa artefakty. O, ludzie, jak ja stąd wyjdę, to będę bogaty. O ile stąd wyjdę żywy. Ha! Wiecie, co kiedyś zrobiłem? Złapałem bandytę, bo to jest jakiś kwas, przynajmniej jakaś anomalia, co wygląda jak kwas. Przeciągnąłem go przez cały korytarz, wrzuciłem tu i nic się nie stało. Te. A byłem pewien, że go to jakoś spali, czy coś takiego. No ale nic się nie stało. Tu jest jakiś trup.
Tu gdzieś jest jakiś trup. Co się dzieje? A, jestem blisko anomalii. Ja pierdzielę. Ludzie, naprawdę, trochę się boję. Bez oszustw. Trochę się boję. Trochę się cykam. Jak to mówią autorzy sławnych filmików na YouTubie. Co to jest? Artefakt. Nic tak bardzo mnie nie kusi jak artefakt leżący sobie swobodnie na podłodze. Santarnaja jakaś? Santarnaja. Zona. Postoronnim. Nie. W. To jest chyba H. W, H, w H? Jezu kochany. Wosriesien. Boże, jak ja dawno temu miałem ostatnią lekcję języka rosyjskiego. Fuck. Ja mam broń i nie zawaham się jej użyć. Wiecie co? Tak dla pewności zniszczmy te skrzynki, zanim one zniszczą nas. Ja pierdzielę, ile skrzynek. O, w dupę! Snork! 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 Jasne. Koniec gry! O Boże kochany, to było ciężkie. Dobra, <laughs> zaraz wracam. Okej, wyszło na to, że musiałem przechodzić cały ten etap od początku i jestem tutaj z powrotem z wami. Oczywiście zapisałem grę i przyszykujemy się na tych snorków całych. One wyskoczą stąd, jest ich dwójka. Ja niestety nie mam żadnego granatu. Czy mam? Nie, nie mam. Mam sporo artefaktów, ale nie mam żadnego granatu. Wow, co to było? O, w dupę, tego nie kojarzę. Co to się dzieje? No nie mówcie, że to te gówno, co tak niszczy mózg. O Jezu, to chyba wina, znaczy wina, to jest sprawa tego moda. Bo ja autentycznie nie kojarzę tej zmiany, dobra. Nie podchodźcie, nie podchodźcie. Trzeba ich mieć na dystans. Cofajmy się troszeczkę. Mam nadzieję, że te dziady nie zajdą nas tu od tyłu. To by było złe. <laughs> Dobra. Z dobrej broni można ich ustrzelić naprawdę z daleka. Fuck! Cwaniaki zachodzą od tyłu. Dobra, był jeszcze jeden. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Widzieliście? Jakie cwane gówno? Zaszło mi od tyłu. Ja nawet nie wiem, jak on się tu dostał. To jest jakieś przejście, nie wiem, ja wolę iść tamtędy. Dobra, wiemy, że jeszcze jest jeden. Bez kitu zabiliśmy jednego snorka, to już jest sukces. Więc wyjdźmy tu i zapiszmy grę. Ja nie wiem, czy poprzez skradanie my robimy się <clears throat> niewidoczni dla nich, że one nas nie wyczuwają, ale chyba nie, bo to są potwory. One powinny nas wyczuwać. No ale nic, dobra, idziemy dalej. O, to już się nie robi fajnie, tylko to już się robi strasznie, ewidentnie strasznie. O, w dupę! O, fuck! Dobrze, że zapisałem grę. <laughs> Dobra. Witam ponownie. Dowiedzieliśmy się, że nie można tędy przejść. Kurde, znowu to gówno. Wiesz, kochany. Tu jest naprawdę strasznie. Tak, nie można tędy przejść, ponieważ tu jest anomalia. O, trochę mnie przypiekło. Kurczę, blade, znowu. Trzeba rozkminić. Au, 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 au. Tu nic nie ma, fuck. O Jesus, o Jesus Christ. Dobra, wychodzimy stąd, wynosimy się stąd. Da, tutaj też nic nie było. Złapałem tylko jedną anomalię, znaczy anomalię, artefakt. Boże, dlaczego ja się tak mylę? Wybaczcie mi. Gdybym dostawał złotówkę za każdy raz, kiedy powiem na artefakt anomalia, to bym był dzisiaj ze stówą w kieszeni. Dobra, więc trzeba iść tędy. Ja wiem, że ten snork jakoś zaszedł mi od tyłu tą stroną, więc sądzę, że ja jakoś się powinienem dostać. Idąc właśnie tędy. Coś mi piknęło, to znaczy to jest anomalia. Ja coś kojarzę, że to był jakiś koleś, którym... Martwy oczywiście koleś. O, w dupencję. Nie, no niestety, to nie jest ta droga, której szukamy. To może tędy. Bo tu jest blisko do anomalii. Szafeczka, świetnie. Spróbujmy <clears throat> obszukać te szafki. Nic. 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 A coś jest na górze, coś tu było. Co to jest? Nie wiem, co to jest.
Nic, nic. Tu coś jest, co to jest? Weź przedmiot. Granat. Okej, to weź ten przedmiot zatem. Nie wiem, co to są za granaty. A to są granaty, takie granaty for fun do rzucania? A nie, to są granaty do granatnika. A granatnik to jest bardzo niewdzięczna broń w tej grze, ponieważ on waży tyle, że praktycznie można tylko ten granatnik nosić. A jak wiecie, do granatnika amunicja się szybko kończy, więc nie opłaca się go w ogóle brać. Energy drink. Przyda się taki wariacik mały, poprawiający... no, podwyższający energię. Broń, mam taką broń, nie dziękuję. O, apteczka, świetnie. Uuu, kamizela. Jakaś fajniejsza, tylko gdzie ona jest? Ej, niech mi się wyświetli. Zebrałem ja już? Tak, zebrałem. I ile ona kosztuje? 10 tysięcy, a ta moja? 15 tysięcy, czyli ta moja jest lepsza. Ale załóżmy ją. Ciekawe, czym się poprawią statystyki. Poprawiły się, zatem tak, to będzie od dzisiaj nasza nowa kamizelka. Tamta poprzednia jest lepsza, tylko że ona jest już zepsuta. Więc sobie weźmiemy tą. Świetnie. Dobra, lecimy dalej. A, zapiszę grę. Zapiszę grę i chyba powinienem się zbliżać do końca tego odcinka. Bo tak zgaduję, że jest 20 minuta teraz. Czy jest tu coś? Musimy też pamiętać to, że tutaj jest cały czas ten snork pieprzony. Ten jeden, którego nie ubiliśmy jeszcze. Kręcę się w kółko. Przynajmniej mam takie odczucie. Tu nie ma ludzi, więc dobra, pieprzyć to nie będziemy się skradać. Zależy nam na szybkości. Bardzo. Dobra, tu są drzwi, a musimy dojść do tego drugiego zielonego kółka, to wiem. I ono jest na tym poziomie. Wow, bym wlazł w anomalię. Tu jest przejście. Nie wydaje mi się. Och, robimy normalnie pod siebie. Chciałem powiedzieć coś innego, ale zacząłem zdanie nie tak jak powinienem, więc zmyśliłem coś. No, że w sensie, że nie posuwamy fabuły do przodu. Bo nie wiem jak przejść. Dobra, <clears throat> jeżeli się zgubisz, trzymaj się prawej strony. Prawa strona to ta, dobra. Trzymam się prawej strony. A, no cóż, no. Wiecie co? Zapiszmy grę i spróbujmy przebiec tędy. <clears throat> Co ma być, to będzie. Jak przebiegniemy, to sądzę, że tam będzie na nas coś czekało. Chyba że po co mamy przebiegać, jak mamy śrubę? Hops.
Świetnie. I teraz widzimy, gdzie co jest. O, w dupę! To wszystko jest... To wszystko to jest jedna wielka anomalia. Mogę po rurze przejść? A nie wiem, czy ja chyba chodzę po rurze, czy nie? Dobra, przebiegnijmy. Wow, udało się, udało się. Hurra, przebiegłem, straciłem pół życia. Ale się udało, dobra. A, widzicie. Uff, dupencje! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, cwaniaczku. Wow, ała, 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 ała. Jest! Udało się. Jest zajebiście niebezpiecznie, ale się udało. O, tu jest coś radioaktywnego. <gasps> Leki przeciwpromienne. Poproszę, poproszę, gdzie wy byliście tu? A, tutaj byliście, dobra. No i teraz tak. Gra zaczęła mi się ciąć. Nie wiem dlaczego, ale tnie się jak skurczysyn, więc pora zakończyć odcinek, przynajmniej tak sądzę. Tak, w akompaniamencie klatek. Pożegnam się z wami, a w następnym... O, już się uspokoiło. A w następnym odcinku weźmiemy to coś od tego pana. Coś mi się obraz trzęsie. Przez chwilę się trząsł. Dobra, zatem tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.